Gość Radia Płońsk.
Kapituła marki Przyjazne Mazowsze już po raz czwarty przyznała certyfikaty dla produktów i usług z regionu, a to doskonała okazja, żeby nieco więcej powiedzieć u nas na antenie i gościć prezes zarządu i wiceprezes zarządu Lokalnej Grupy Działania Przyjazne Mazowsze Danutę Kucińską i Agnieszkę Matoblewską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim o marce i o certyfikacie powiemy, to może wcześniej troszkę wyjaśnimy, czym w ogóle jest Lokalna Grupa Działania Przyjazne Mazowsze i czym się zajmujecie, pani Danusiu.
Lokalna Grupa Działania Przyjazne Mazowsze to jest takie szczególne stowarzyszenie, które jest partnerstwem trójsektorowym i obejmuje tak naprawdę cały obszar powiatu płońskiego, to jest 11 gmin oraz ostatnio dołączyła do nas jedna gmina z powiatu płockiego, Staroźreby. I my działamy na tym obszarze, co znaczy, w jaki sposób działamy. Przede wszystkim wdrażamy lokalną strategię rozwoju, którą partycypacyjnie opracowujemy z mieszkańcami. Jest to taki plan rozwoju na kilka lat, gdzie są zawarte cele, gdzie jest opisana diagnoza, słabe, mocne strony, przedsięwzięcia, budżet i według tego ogłaszamy konkursy i wspieramy mieszkańców naszego obszaru. To jest, dodam jeszcze, że działamy na obszarach wiejskich, także miasto Płońsk niestety <laughs> nie wlicza się do naszego obszaru, czyli głównie tych mieszkańców, tak? Małych miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców.
Mówimy tutaj o pomocy stowarzyszeniom, firmom, osobom prywatnym.
Dokładnie. Przede wszystkim wspieramy przedsiębiorców, wspieramy samorządy, organizacje pozarządowe, lokalnych liderów, wszystkich tych, którzy mają jakiś pomysł na rozwój naszego obszaru. Czyli dzięki nam powstają miejsca pracy, powstają inwestycje, takie małe inwestycje, infrastruktura kulturalna, rekreacyjna, turystyczna. Realizowane są różne inicjatywy przez organizacje pozarządowe. Aktywizujemy społeczność też przy okazji, tak? Także no, cały szereg działań, który służy podnoszeniu jakości życia mieszkańców na naszym obszarze.
Jak już wspomnieliśmy na samym początku, przyznano specjalne certyfikaty marki Przyjazne Mazowsze. Co to oznacza, pani Agnieszko?
Celem certyfikatu Marka Przyjazne Mazowsze jest wyróżnienie produktów i przetworów żywnościowych wysokiej jakości produkowanych na terenie Lokalnej Grupy Działania Przyjazne Mazowsze oraz odległym od tego obszaru do 50 km, a także rękodzieła i rzemiosła, usług oraz inicjatyw promujących nasz obszar. Certyfikat może uzyskać właśnie jakaś usługa ciekawa, wyrób artystyczny, produkt żywnościowy czy oferta turystyczna.
I inne działania, które zasługują, dzięki tej swojej unikalności, tak, zasługują na wyróżnienie, no i muszą spełniać określone warunki, które są te warunki zawarte w regulaminie przyznawania marki Przyjazne Mazowsze.
To kogo w tym roku wyróżniliście?
No właśnie my, że tak powiem, ogłaszamy ten konkurs w kilku kategoriach. To jest w kategorii produkt, usługa i inicjatywa. I w kategorii produkt przyznano certyfikaty dla koła gospodyń i gospodarzy wiejskich z Kołozębia za chleb gospodarza Roberta, koła gospodyń wiejskich Ciecierzanki z Ciecierska za nalewkę cytrynową, dar Ciecierzanek, mamy bardzo piękną nazwę. Również dla tego samego koła za kaczkę faszerowaną i za rękodzieło. Ponadto dla pani Stanisławy Rulki z Płońska za malarstwo. W kategorii usługa przyznaliśmy certyfikat dla pani Katarzyny Bańkowskiej za objazdowy warsztat kreatywny. O tym warsztacie to było głośno ostatnio, bo znalazł się wśród finalistów 24 projektów, które były wytypowane w konkursie Rural Inspiration Award. No cieszymy się bardzo, że właśnie ten warsztat kreatywny reprezentował nasz kraj właśnie w tym konkursie. Dla pani Małgorzaty Oszczyk z Kroczewa za kwiaciarnię Dzika Róża. Małgorzata Oszczyk. Tutaj myślę, że warto dodać, że to taka specjalna jest, szczególna jest ta kwiaciarnia, ponieważ pełni jednocześnie rolę lokalnego punktu informacji turystycznej, udostępnia i wspiera lokalnych twórców, także mogą wystawiać u niej swoje prace. I dla pana Michała Wróbla za projekt Błazen Jarosz.
Jajosz.
Jajosz, przepraszam, Błazen Jajosz. On jest prezenterem wydarzeń historycznych, w tym przypadku naszej takiej dużej imprezy Most Jagiełły, Czerwińskie spotkania z historią i kulturą średniowiecza. I w kategorii inicjatywa certyfikat przyznano dla Stowarzyszenia Akademia Europea Sarbiewiana z Sarbiewa za Międzynarodowy Festiwal Księdza Macieja Kazimierza Sarbiewskiego Chrześcijański Horacy z Mazowsza.
Słuchając listy nagrodzonych w kategorii produkt, to coś podejrzewam, że tam dobra biesiada musiała być w trakcie przyznawania <laughs> certyfikatu. A tak z doświadczenia i waszych rozmów no, z wcześniej już nagrodzonymi tymi certyfikatami, oni zauważają jakieś takie namacalne, konkretne korzyści, które dzięki certyfikatowi mają?
No, myślę, że tak, bo chociażby mogą skorzystać z promocji, tak, Lokalnej Grupy Działania Przyjazne Mazowsze. My zawsze przygotowujemy taką dosyć obszerną informację o tych wszystkich produktach, o ludziach, którzy te produkty tworzą, czyli korzystają z naszej kampanii informacyjnej. Poza tym mogą też korzystać z naszego doradztwa, tak, w zależności od potrzeb.
Myślę, że taki sam przez się taki certyfikat i to, że mogą się logiem chociażby posługiwać, prawda, to też już ma jakieś znaczenie.
Ale nie na zawsze mogło się tym logiem posługiwać, prawda?
Nie na zawsze, tak. No to mamy, tak, przez 2 lata.
Przez 2 lata. I jeszcze wracając do tego naszego pierwszego tematu, czyli samej działalności Lokalnej Grupy Działania, mówiliście, że wspieracie przedsiębiorców, stowarzyszenia, a jak się z wami skontaktować, jak z waszej pomocy można skorzystać? Pani Agnieszko.
Siedziba naszego stowarzyszenia mieści się w hotelu Poświętne, tak. Numer telefonu oczywiście dostępny codziennie od 8 do 16. Numer telefonu to jest 23 kierunkowy 661 31 61. No i oczywiście my zapraszamy do naszego biura, które też czynne jest od 8 do 16 codziennie, a także można się skontaktować z nami przez Facebooka, przez mailowo, tak, i no tylko kto ma jakiś pomysł, jeśli ktoś by chciał zapytać odnośnie naborów, to zapraszamy jak najbardziej do naszego biura.
No właśnie to o te nabory jeszcze tylko na koniec zapytam, czy jakieś konkretne plany do końca tego roku jeszcze są, czy już na razie wyczerpała się pula?
Ogólnie to planujemy, możliwe, że na początku roku jeszcze jakieś będziemy mieć nabory. W tej chwili jesteśmy jakby na końcówce programu, tak, wdrażania PROW 2014-2020. Pozostały nam środki, tylko jeszcze musimy ustalić z Urzędem Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego, tak, w jakiej wysokości są te środki. Zarząd musi podjąć decyzję, na jakie działanie przeznaczyć, tak, te środki. Myślę, że pod koniec roku będziemy już znać te informacje i wtedy zamieścimy na Facebooku, na naszej stronie internetowej www.lgdpm.pl. Właśnie szersze informacje będzie można do nas po prostu składać wnioski o przyznanie pomocy.
To ja oczywiście zachęcam także do kontaktu, natomiast listę produktów i usług, którym przyznano certyfikat, będzie można znaleźć oczywiście także i na portalu radiopłońsk.pl. Natomiast dzisiaj na naszej antenie prezes i wiceprezes zarządu Lokalnej Grupy Działania Przyjazne Mazowsze Danuta Kucińska i Agnieszka Matoblewska. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.